Żeby obejrzeć wystawę, trzeba było czekać w kolejce. Do Kościerzyny przyjechały grupy z Przywidza, Nowej Karczmy czy Grabowa. Tym razem Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna skorzystała z gościnności Centrum Kultury Kaszubskiej Strzelnica i właśnie tu zagościła ekspozycja. Jak zbierać grzyby, które nadają się do jedzenia i jakimi można handlować, tego można było dowiedzieć się z wystawy.
Zainteresowanie, uważam, zawsze tą wystawą jest ogromne. Jak Państwo zauważyli, korzystają głównie tutaj dzieci. Są to i przedszkolaki, i dzieci w szkołach podstawowych, i ponadgimnazjalnych. Interesują się również dorośli. Do tej pory organizowaliśmy taką wystawę na rynku, ale myślę, że tutaj ten klimat, to miejsce będzie bardziej atrakcyjne.
Wiadomo przecież, że Strzelnica otoczona jest lasami, więc prosto z wystawy z całą potrzebną wiedzą można było udać się na grzybobranie.
Bardzo dużo mieszkańców naszego miasta spaceruje sobie w kierunku Strzelnicy i nie tylko na zbiórkę grzybów. I uświadomienie, które grzyby są trujące, które grzyby są jadalne, to jest bardzo ważne, żeby dbać o bezpieczeństwo ludzi.
Na wystawę składało się około 50 gatunków grzybów. W zeszłych latach było ich więcej, ale w tym roku póki co grzybów w lasach nie ma zbyt wiele. Udało się jednak znaleźć ciekawe okazy, a takim jest z pewnością muchomor bezwstydny. Jego nieprzyjemny zapach natychmiast zniechęca od konsumpcji, ale nie wszystkie grzyby trujące można tak łatwo rozpoznać.
Na przykład rydz prawdziwy jest podobny do mleczaja wełnianki, który jest grzybem trującym. A rydz prawdziwy odróżniamy w ten sposób od mleczaja wełnianki, że ma mleczko koloru pomarańczowego, wydziela się takie po uszkodzeniu blaszek, a w rydzu wełnianka jest mleczko zawsze białe. I rydz wełnianka ma jeszcze na końcu kapelusza taką białą wełenkę.
Generalnie najważniejsza zasada brzmi: zbierajmy tylko te grzyby, które znamy. W razie wątpliwości nie liczmy na szczęście, tylko radźmy się ekspertów.
Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Kościerzynie zatrudnia dwóch klasyfikatorów grzybów, którzy oceniają grzyby świeże, wydają atesty odnośnie tych grzybów świeżych i jeden grzyboznawca, który wydaje atesty również na grzyby świeże i grzyby suszone i przetwory z grzybów.
Do ostatniego dużego zatrucia grzybami doszło w naszym powiecie w 1985 roku. Od tego czasu zdarzyły się sporadyczne przypadki, a od kilku lat kościerski sanepid w ogóle nie rejestruje takich zdarzeń.